Siemaneczko, dzisiaj jesteśmy w Roblox Fashion Found, czy jakoś tam to miało. Dobra, musimy się jakoś przebrać. Jakiegoś fajnego chłopaka. Weźmiemy najpierw twarzyczkę, którą by tu wybrać. Zawsze biorę tą. O, tą. Przepraszam, że jest taka. Jakby co, to mam Matic 65 na... Jestem totalnym nubkiem. Tu. Weźmiemy sobie Irokeza. Jestem totalnym nubkiem tu. Miałem dwa razy trzecie miejsce, więc to jest totalny noob. Dobra, musimy się śpieszyć. Czekaj, nie, nie, nie. Idziemy po ubranie. Idziemy po ubranie. Jakieś. Byście słyszeli coś takie. Mateusz, Mateusz, to mój brat. Czekajcie, co? Weźmiemy na pewno te. Może weźmiemy te. Marynarkę. Marynarkę chciałbym jakąś. Marynarkę chciałbym jakąś. Czekajcie chwilę zastanowienia. Czy wziąć tam? Nie, panie. Weźmiemy tą, panie. Teraz jeszcze kolor skóry weźmiemy na inny. Jeszcze weźmiemy jakieś dodatki. No zobaczymy. Super. Teraz idziemy po dodatki tam. Weźmiemy jeszcze okulary. Zawsze polecam te, bo one są takie super, że trochę widać jeszcze oczu, jak ma się tą minkę. I nie zapomnijcie subskrybować kanału, dzwona wbić. O, będę fire out. O nie, to będzie źle. Ej, ja będę fire out. Ej, to muszę wziąć tylko lajkacza zostawcie. Dobra. Piszcie, co mam nagrywać. Dobra. Fire out. Gdzie jest bluzka Fire Outa? Nie pamiętam, jaką on miał bluzę. Czekaj.
Weźmiemy tą, bo ta jest ładna. No i tamte gacie. I może tak zostaniemy. Ale jeszcze chodźmy, chodźmy szybko. Po jakieś dekoracje. Dobra, tu jest jakieś takie dziwne. Dziwne tu. Co by jeszcze wybrać? Co? Nie, nie, nie. Nie chcę tego, już jestem gotów. Fire out. Nie mam nic tu kupionego. Dobra, to biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobra, dobra. O, dobra, już jest to. Teraz tylko oceniamy. Wy też oceniajcie. Tak, tak, wszystko wiemy. Oceniamy. O, ja, Matik 65. Nigdy nie przyjmiecie. Dobra. Dobra. Dlaczego ona chodzi po wodzie? Mi się ona nie podoba. Bo ona ma inną skórę, dajmy 2. Pokaż, pokaż się. Taka sobie. Taka sobie była. No 3, bo nie było jakoś za specjalne. Jakby co z Brawl Starsa, to będzie jakiś za 2 dni odcinek. To nawet taki średni, średni. Słabo jej wyszło.
Widzicie, nie grałem w ogóle, bo mam 0 gwiazdek. Tutaj w lewym dolnym rogu. No, powiedzmy, że taka sobie. Jak jest taka sobie, wtedy jest 2. Jest dobra, to wtedy 4. No, o, dobra. Ja nie patrzę. I drugi. Pierwszy raz drugi. Przepraszam, bo ja tam na innym koncie. Mi się pomyliło w ogóle. Drugi. No. Super. Wystroiłem się jak Fireout. Taki mam skinek nubski. Dobra, więc kończymy ten odcinek i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia.